Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w 21 odcinku z kariery AC Milanem, a zarazem pierwszym z drugiego sezonu. Na początku jest bardzo dużo zmian i oczywiście w dzisiejszym odcinku zagramy sobie dwa pierwsze mecze w sezonie, które nie są łatwe, bo zaczynamy od wyjazdu na mecz z Juventusem, a następnie mamy u siebie Napoli. Teraz przejdziemy do transferów. Ogólnie nadal mamy 120 milionów budżetu transferowego plus prawie 200 tysięcy na pensję, czyli no można powiedzieć mamy 122 tysiące budżetu na transfery. A pokażę wam już, kto tutaj pozmieniał składy. Było kilka piłkarzy, którzy naprawdę zmienili kluby na dosyć ciekawe. Na przykład Marcos Llorente, który zamienił Atletico Madryt na Juventus. Angel Correa przeniósł się z Atletico do Borussii Dortmund. Pau Torres przeszedł z Villarreal do Tottenhamu. Kimpembe zamienił PSG na Real Madryt za prawie 100 milionów euro. Fabian zamienił Napoli na Atletico Madryt. No i Toni Kroos przeszedł z Realu Madryt, wrócił do Bayernu za 88 milionów. Aleksander Lacazette przeszedł z Arsenalu do Walencji za 30 milionów, równe 30 milionów. A jeżeli chodzi o nasz skład, odszedł Conti do Realu Madryt za 11 milionów, odszedł też Lacroix do Herthy Berlin za 22,5 miliona, czyli i tak na nim zarobiliśmy, bo ściągnęliśmy go za 16. Leandro Duarte też od nas odszedł, czyli sprzedaliśmy dwóch środkowych obrońców, jednego bocznego. Odszedł do Burnley za 3 miliony 600. I teraz piłkarze, których ściągnęliśmy. Ściągnęliśmy Mateo Lovato, piłkarza, którego chciałem ściągnąć w tamtym sezonie za 13 milionów. Oprócz tego wydaliśmy bardzo duże też pieniądze na Drągowskiego, 27 milionów. W tym momencie pokażę wam jeszcze transfery, na które patrzę, które negocjuję teraz. Jest to Nuno Tavares, który jest lewym obrońcą i to jest oferta, którą Everton przyjął, czyli teraz po prostu czekamy, aż nasz asystent wynegocjuje dobre warunki kontraktu z Tavaresem. Do tego aktualnie negocjujemy też kupno Antoniego, czyli zawodnika, którego też chciałem sprowadzić w tamtym sezonie. Następny sezon, jeżeli jeszcze wtedy FIFA 22 nie wyjdzie, możemy zrobić trzeci sezon na streamach, na które też was zapraszam. Teraz streamuję co piątek o godzinie 20 i na YouTubie, i na Twitchu. Więc na Twitchu i na YouTubie GajduSKc, jeżeli chcecie wpaść, godzina 20 co piątek.
Dobra, tak więc jesteśmy już przy pierwszym meczu w tym odcinku i pierwszym meczu w nowym sezonie. Patrząc na skład Juventusu, jak zawsze, bardzo mocny, więc mam nadzieję, że obrona tutaj będzie w stanie sobie poradzić. Jeżeli chodzi o nasz skład, żadnych nowych zawodników w pierwszym składzie. Na ten mecz z Juventusem wychodzimy praktycznie zespołem, który zdobył nam drugie miejsce w lidze w tamtym sezonie. Później po wejściu na boisko pewnie zrobimy sobie tak, że Hauge będzie środkowym pomocnikiem ofensywnym. Zamienimy na przykład Zaniolo albo Hauge na jednego z obrońców i po prostu tak dokończymy mecz. Więc dobra, przechodzimy do symulacji meczu. A wy, jeżeli jeszcze nie zostawiliście lajka i podoba wam się ta seria, pamiętajcie, żeby go zostawić. Fajny content będzie przed końcem tego roku. Za niedługo dojdzie nam nowa F1, jeżeli jeszcze nie ma na kanale. Pod koniec tego roku będzie nowa Forza Horizon, więc będzie naprawdę fajny content na kanale i zapraszam was, żebyście po prostu zostali na kanale. Jest teraz Costa. Piłka odbiła się od poprzeczki, będzie rzut rożny dla Juventusu tym razem. Donnarumma na początku tego sezonu w dobrej formie. <clears throat> No teraz Dybala i niestety tracimy bramkę na 1-0. Piłka teraz do Tonaliego. Tonali zauważył Tio. Tio do Alexa Sandro, znaczy próbował to podawać do przodu, ale niestety to nie wyszło. Teraz Ronaldo. Jest wrzutka Marcos Llorente, no i co za strzał Hiszpana. Niestety przegrywamy już 2-0. Więc Juventus bardzo dobry start do sezonu. My nie mamy w ogóle żadnej odpowiedzi. No przepiękny strzał Marcosa Llorente. Tutaj nie mieliśmy nic do powiedzenia. Piłka do Tonaliego teraz. Tonali, bardzo dobra piłka do Rebicia i to musi być gol na 2-1. I finezyjnym strzałem strzelamy na 2-1. No i nikt inny niż Rebić. Piłka do Hauge. Hauge poradzi sobie z Bonuccim. Ajajaj, nie tak to miało wyglądać. Jest jeszcze Locatelli, Dodo. A teraz Kessie jest pokonywany jeżeli chodzi o szybkość biegu przez Dybalę. Teraz Tonali naciskany przez Dybalę. Teraz bardzo dobra piłka do Antoniego. Wycofanie do Tonaliego. Strzał! Ale zablokowany strzał przez obronę. Co tutaj Antoni zrobi? Musi poczekać na zawodników zespołu. Jest Rebić. Rebić! Zablokowany strzał przez Bonucciego po raz kolejny w tym meczu. Gdyby nie obrona Juventusu, byłby chociaż remis.
A ostatecznie przegrywamy pierwsze spotkanie w tym sezonie po bardzo, naprawdę bardzo dobrym meczu. No ale szkoda, bo tracimy 3 punkty już na samym początku. Dobra, więc zrobimy sobie teraz konferencję prasową i wybiorę sobie jako pierwsze pytanie do konferencji Olka z odcinka numer 17. Czy kupi pan latem potrzebnych rezerwowych i czy mają to być Polacy, na przykład Karolinety? Kupiliśmy już jednego Polaka w letnim okienku transferowym i jest to rezerwowy bramkarz dla nas, Bartosz Drągowski, który jest naprawdę bardzo solidnym bramkarzem i mam nadzieję, że będzie wystarczająco potrzebny do Mistrzostwa Włoch. Dobra, kolejne pytanie będzie od Aleksa z odcinka numer 18 i Aleks, tutaj mam dla Ciebie prośbę, żebyś po prostu te pytania rozdzielał, bo nie wiem, czy to jest jedno pytanie, czy to jest kilka. Czy macie plan grać na dwóch napastników i czy planujecie kupić De Ligta? Z tego co wiem, De Ligt czuje się bardzo dobrze w Juventusie. Wiem, że Barcelona ma na niego chrapkę, a nasza obrona z Kessim i Romagnolim jest naprawdę bardzo solidna. Co prawda przeciwko Juventusowi popełniliśmy może jeden albo dwa błędy. I czy mam plan grać na dwóch napastników? To wszystko zależy. Jeżeli nasz przeciwnik ma formację z czteroma obrońcami, będziemy grać na dwóch napastników. Tak po prostu zauważyłem, że jest najlepiej w FIFA grać. No i trzecie pytanie będzie od Piotrka Szymikowskiego. Czy w następnym sezonie będzie pan stawiał bardziej na młodzież? Odpowiedzią na to pytanie jest tak. Drugi skład to, jeżeli popatrzeć tylko i wyłącznie na wiek, Emmanuel Boateng, który ma 25 lat, Leao, który ma 22 lata, Brahim, który ma 22 lata, Bennacer, który ma 23 lata, Alexis ma 22, Walukiewicz ma 21, Lovato ma też 21, czyli tutaj większość piłkarzy ma 22 albo 21 lat. Zdecydowanie mamy zamiar stawiać na młodziaków w tym sezonie. Ale dobra, dzięki za wszystkie pytania. Pamiętajcie, że w komentarzach nadal możecie zostawiać je i będę je wykorzystywał do kolejnych odcinków. Wasze pytania na pewno pojawią się w odcinku, jeżeli są normalne, więc jeżeli będziecie zostawiali pytania do konferencji pod odcinkami z danej serii, na pewno będą w odcinku.
Na lewym skrzydle ma bardzo dużo miejsca. Hauge do Brahima, ale Manolas blokuje. Co się dzieje z Rebiciem, że po prostu stoi w jednym miejscu? Wybita piłka, jeszcze jeden strzał wysoko ponad bramką. Zieliński. Wielka, to jest, o właśnie, to jest nasz 50. mecz. No i Hirving Lozano. Dobrze, że wyszedłem Donnarummą, bo to była presja dla Hirvinga. Tonali z powrotem do Alexisa. Jest szansa dla AC Milanu. Mocna wrzutka na Tio i jest to piękny gol AC Milanu tuż po moim wejściu na boisko. Teraz Hirving Lozano, Donnarumma, Rebic. Dobra szansa dla Brahima. Brahim. Będzie strzał, Meret broni. Podanie do Tonaliego. Tonali do Boatenga. Boateng przedziera się i jest to bramka na 2-0. Tak jest, 57 minuta i bardzo dobrze zrobiłem, że puściłem Boatenga za Alexisa, bo teraz się spłaca. Insigne, dobra wrzutka. Lemar, co za strzał, ale jak Donnarumma sobie poradził z tym. Lemar, jest Demme. Demme o mało nie strzelił nam bramki. Nadal Zaniolo. Piłka do Rebicia. Rebic z pierwszej piłki dorzuca trzecią bramkę. No teraz już na pewno mamy 3 punkty. 83 minuta meczu. Demme. Sędzia kończy spotkanie, więc wygrywamy u siebie 3-0 i o ile nie udało nam się wygrać pierwszego meczu, to było tylko i wyłącznie dzięki naprawdę bardzo solidnej obronie Juventusu, Bonucciego i De Ligta, tak samo Cuadrado. To tyle w tym meczu pokazujemy naprawdę pokaz siły. Theo Hernandez z niesamowitym meczem. Więc dobra, dziękuję wam za mecz, dziękuję wam za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subskrypcję. Ja się z wami widzę za niedługo. Do zobaczyska. Cześć!